Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla koziorożca na walentynki. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Wylosuję dla Was trzy karty z energią, która będzie pokazywała, jak może Wasza sytuacja miłosna potoczyć się. Następnie wybiorę jeszcze po jednej karcie i to będzie z takim pytaniem, to co w takiej sytuacji robić najlepiej, jak się zachować i czego nie robić. Dobrze. Myślę, że wystarczy. No i zobaczmy, co tutaj się pokaże. I mamy tak, kurczę. Przed chwilą dla strzelca robiłam czytanie. Tasowane, jak widzicie, były wcześniej i jeszcze teraz. I w tym samym miejscu mamy śmierć. A 5 kielichów. W tym samym miejscu mamy 8 mieczy. Dobrze. Więc co tam? No, kurczę, wielkie arkana. Więc coś tutaj w tej relacji może się psuć. Trzeba wszystko, myślę, że oni jeszcze, powiem taką różnicę, mieli 6 buław po środku, tak? Więc to troszeczkę inaczej będzie wyglądało. No więc tutaj w relacji trzeba wszystko jakby, że może to właśnie dążyć ku śmierci takiej, tak? Tej relacji. Że jest tutaj potrzebna głęboka transformacja, zmiana, wyczyszczenie wszystkiego, tak? Myślę, że tutaj te 5 kielichów, strata, <clears throat> też może być taka rozpacz, że tęsknota za tą relacją i taka niemożność pogodzenia się z tą stratą, tak? No i oczywiście z tym idące poczucie, że nie mogę nic zrobić, nie wiem, że ten partner, partnerka odwróciła się, tak, już tutaj nie mogę tego uratować, zrobić. I jest tutaj wielki ból, tak, wielki ból i strata. No myślę, że to nie dla wszystkich koziorożców, tak, ta energia będzie, ale widocznie, że dla tych, dla których to są w takim właśnie momencie, jest to właśnie ważne.
Więc co tutaj? No to przy tej energii to po pierwsze trzeba się przetransformować tak naprawdę porządnie, żeby pozamykać te sprawy, żeby odpuścić sobie już to, żeby siebie nie dręczyć. Po prostu było, minęło, żeby nie dręczyć się, że coś tam zawiniliście, że może jest wasza, może wasza wina jest tutaj, tak? Że chcielibyście cofnąć czas. No nie ma co, po prostu weźcie z tej sytuacji całej, wyciągnijcie jakąś lekcję na przyszłość, tak? Jeżeli uważacie, że coś zrobiliście no nie tak, czujecie to, a to po prostu wyciągnijcie z tego jakieś wnioski i starajcie się tego w przyszłości po prostu nie robić. Trzeba to puścić, myślę, że to poczucie, że nic nie możecie zrobić, oczywiście zawsze jest błędne, bo zawsze możecie coś zrobić, tak? Przynajmniej dla siebie i zrobić to dla siebie i się przetransformować, tak? Żeby wyczyścić to wszystko, żeby zrobić właśnie miejsce na nowe uczucie. Bo czym bardziej będziecie się trzymać właśnie tych energii, tej piątki kielichów, wspominać, robić sobie na przykład jakieś wyrzuty, trudności z pogodzeniem się. Może nawet to nie wy, ale ta druga strona zawiniła, ale wy i tak na przykład czujecie, że mogłam inaczej się w tym wypadku zachować. Po prostu, tak jak powiedziałam, potraktujcie to jako lekcję i zróbcie coś dla siebie po prostu. Żeby nie tkwić właśnie, żeby się nie udręczać w tych, jeżeli chodzi o te właśnie ciężkie energie, żeby w nich za długo też nie przebywać, tak? Oczywiście, jeżeli potrzebujecie właśnie tego czasu na poczucie tych emocji straty, jak najbardziej, ale potem, żebyście się wzięli za siebie, tak? Za pracę nad sobą. No ponieważ jest to w długim, długim czasie, może to być taka destrukcyjna właśnie też energia, a jeżeli nie będziecie właśnie też pracować nad sobą. I tak jak powiedziałam, i to uczucie, że nie możecie, wszystko możecie, możecie i pracować nad sobą. Macie tutaj duże pole do popisu tak naprawdę. Możecie bardzo wzrosnąć w przyszłości, tak? Właśnie dzięki tej transformacji, dzięki zmianom takim gruntownym. I możecie zrobić miejsce na coś nowego, fajnego. I to nie jest jedna, jedyna relacja.
W tej chwili może tak się czujecie i po prostu nie chcecie nawet myśleć o innej, ale nie ma się co zamykać w ten sposób, tak? Bo po prostu krzywdzicie siebie. Dobrze, i teraz po jednej energii to co w tym wypadku robić, jak się zachować najlepiej, a czego nie robić. A mają koziorożce. Dobrze. Co robić, a czego nie robić? Pod spodem mamy króla denarów. No dobrze. Więc tak, no, co tu robić? No, zastanówcie się, co chcecie przyciągnąć do swojego życia, tak? A czego nie robić? No, nie upierajcie się przy czymś, tak? Jeżeli coś się nie sprawdza, to się nie upierajcie. Teraz jak widzę jeszcze te wszystkie karty, to też może być taka, jeszcze drugą zrobię taką interpretację, a ponieważ jest tutaj w pięciu kielichach jakaś strata, tak? Niemożność pogodzenia się z czymś, poczucie, że wy nie możecie już zrobić nic. No, zrobić zawsze możecie, tak? Nawet jakiś ruch. To też zależy, po której stronie leżała wina, tak? Czy to wy mieliście za duże oczekiwania, czy to ta druga strona. Ale jeżeli wy, tak? I wy na przykład uważacie, że zrobiliście błąd, tak? Jesteście świadomi tego, że przesadziliście, tak? No to tutaj ta energia też mówi, no zastanów się, jaki chcesz mieć efekt, tak? Co chcesz przyciągnąć do tego swojego życia. I czego nie robić, no to nie upieraj się. No, nawet w jakichś tam przypadkach no można jeszcze jakby tą rękę wyciągnąć, tak? Ale potrzebna jest, żeby to się udało, tak? To i tak jest potrzebna w tej relacji bardzo głęboka transformacja i wtedy oznacza to, że z waszej strony, tak? Że wy musicie się naprawdę zmienić i nie tylko tak na miesiąc, na pół roku, tylko zmienić się tak, przewartościować też to swoje życie, przypatrzeć się i dlaczego się tak przy czymś upieracie, dlaczego to jest dla was takie ważne, tak? Co się za tym kryje, jaki lęk może, tak?
I tak jak powiedziałam, no to od Was zależy, co chcecie do siebie przyciągnąć. Więc tak jak powiedziałam, no też jest tam jakaś szansa, tak, że możecie wyjść i tak jak tutaj mówię, że zawsze jest jakieś wyjście, tak? Nawet możecie wyciągnąć ponownie tą rękę, jeżeli to Wy zawiniliście i możecie po prostu spróbować. Ale jeżeli spróbujecie, no to tak jak powiedziałam, no to trzeba też głębokiej transformacji w Was, żeby przeszła, tak? Że tutaj nie ma, że się będę dalej upierać, robić tak, jak robiłem, robiłam i będzie wszystko dobrze, bo to jeżeli już nawet ta osoba zaufa i zgodzi się, no to będzie na bardzo krótko, tak? Więc tutaj naprawdę, naprawdę potrzebna jest ta taka głęboka transformacja, zmiana. No i po prostu tak jak mówię, zastanówcie się, czego tak naprawdę chcecie. I wytłumaczyć tak to temu partnerowi czy partnerce, że będziecie się starać, tak, że będziecie nad sobą pracować, żeby też Wam w tym procesie pomogli, żeby też łaskawiej, łagodniej na Was patrzyli i też właśnie nawet jak właśnie będziecie wracać na te swoje tory, to cały czas być czujnym, pracować nad sobą i jakby no cały czas być w kontakcie z tym partnerem, powiedzieć tak, no znowu kurczę, zaczynam iść w tą stronę, no a miałem się zmienić, tak? Więc tutaj też właśnie rozmowa i chęć, czy ta druga strona też będzie chciała właśnie pracować nad tą relacją. Tutaj śmierć, transformacja jest, to są wielkie arkana, więc to też jest taki proces, który nie trwa właśnie tydzień, dwa, właśnie takie prace, czy coachingowe, czy właśnie nad sobą, czy teraz to bardzo często rozwój duchowy jest, że coache często używają właśnie takiej informacji, że dana osoba zajmuje się rozwojem duchowym, tak? Oczywiście to jest wszystko coaching, rozwój duchowy. A to są najczęściej osoby, które po prostu coachują, tylko no, niektóre osoby po prostu jak słyszą coach, psycholog, to po prostu ich od razu to odrzuca, tak? A łatwiej jest jakby przetrawić rozwój osobisty, rozwój duchowy. Więc tutaj, tak jak mówię, potrzebna jest głęboka transformacja i ona może trwać nawet rok, tak? Zależy to od osoby.
A więc tak wygląda czytanie dla koziorożca na nie na marzec, przepraszam, na walentynki. To będzie luty, tak. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!